Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zaczynam taką serię krótkich filmów, w których będę omawiał najgłupsze zarzuty wobec Kościoła, jakie znalazłem w sieci. Dziś zaczynamy od rewelacji. Kościół katolicki czci szatana pod postacią węża. Tak pisze autor pewnego artykułu w sieci. Cóż go skłoniło do tak daleko idących twierdzeń? Otóż widok sali audiencyjnej papieża. Zobaczmy. To jest zdjęcie zamieszczone przez autora pokazujące salę audiencyjną papieża w Watykanie. Autor twierdzi, że ta sala z oknami po bokach i z tym audytorium w środku przypomina mu węża. Aby bardziej wzmocnić to skojarzenie u czytelników, zestawia zdjęcie tej sali z głową węża. Popatrzcie. Sugestywne, prawda? No zupełnie podobne. Są oczy, jest pysk i do tego komentarz. Pozwolicie, że przeczytam. Sala audiencyjna papieża w Watykanie została zaprojektowana tak, aby przypominała węża. Na zewnątrz ma kształt głowy, dwa ogromne okna to oczy, dach to łuski. Będąc w środku, papież przemawia ze sceny w paszczy węża między jego kłami. To nie przypadek. Pokazuje, iż w tajemnicy Kościół katolicki czci szatana, który w Biblii ukazany jest w postaci węża. Pierwsze spostrzeżenie. Jeżeli Kościół w tajemnicy czci szatana, to dlaczego rzekomo buduje budynek, który pokazuje tę część? No, ale nie wymagajmy zbyt wiele logiki. Zajmijmy się tym, czy ta sala rzeczywiście jest podobna do głowy węża. Przypomnijmy zdjęcie. Co można powiedzieć o tym zdjęciu na początek? Jest zrobione z zakłóceniem perspektywy. Prawdopodobnie jest to obiektyw tak zwane rybie oko. Ten obiektyw powoduje, że to, co jest na boku, tak jak tutaj okna są na bocznych ścianach, widoczne jest z przodu. I w ten sposób mamy oczy węża jakby wysunięte do przodu w kierunku audytorium. Kilka podobnych zdjęć Według obiektywu rybie oko. Zobaczcie, to co z boku jest zniekształcane i przesuwane do przodu optycznie. I taki jest właśnie to zdjęcie. A zobaczmy, jak naprawdę wygląda ten budynek i czy ma cokolwiek wspólnego z wężową głową. Popatrzmy. Jest to całkiem zwyczajna hala z oknami po środku, nie z przodu przy audytorium, tylko po środku z dużymi oknami, z witrażami. Nic więcej. Kilka innych zdjęć z różnych perspektyw, żeby nie być gołosłownym. Nie ma to nic wspólnego z głową węża. Popatrzcie, jak to od środka wygląda. Czy od środka, bez tego zniekształcenia perspektywy, komukolwiek skojarzyłoby się to z wężem? Oczywiście nie. Oczywiście nie. Jest to tylko możliwe dlatego, że autor po pierwsze zniekształcił graficznie zdjęcie, po drugie zasugerował związek z wężem. No, ale jest tam jeszcze inny zarzut. Mianowicie, że dach tego audytorium to łuski. No zobaczmy. Co jest na dachu? Jak widać, na dachu są panele fotowoltaiczne, po prostu. Z bliska nie za bardzo przypominają jakąkolwiek łuskę. No, nie więcej niż jakakolwiek dachówka, czy jakiekolwiek prostokąty. Szczerze mówiąc, mniej niż zwykła dachówka. Jeżeli tak byśmy podchodzili do tego, jeżeli byśmy uważali, że coś takiego naśladuje łuskę, to popatrzmy na inne dachy. Popatrzcie, tutaj są dachówki i panele fotowoltaiczne, ale obok jest wąż. I ten wąż powoduje skojarzenie. Normalnie nikt by tych dachówek nie skojarzył, a są dużo bardziej podobne do łuski wężowej niż ten dach na auli w Watykanie. Inny przykład, ciemny wąż. Popatrzcie, jak można sobie fajnie skojarzyć. Wystarczy odpowiednia sugestia. Każdy możliwy odcień. To są takie dachówki, panele fotowoltaiczne, ale również zwykłe dachówki, może nawet jeszcze bardziej są podobne. Popatrzcie. Ta faktura je z daleka, z pewnej odległości, w pewnym skojarzeniu kolorów z wężem, prawda? Popatrzcie, tak? No, skojarzenie, jeżeli przyjmiemy takie skojarzenie, to możemy przyjąć wszystko. Możemy każdy budynek oskarżyć jego autora o naśladowanie węża i kult szatana. Tymczasem nikt będący w środku w sali nawet nie pomyśli, że to jest wąż. Popatrzcie.
To tyle. W następnym odcinku zajmiemy się fascynującym zagadnieniem, czy Watykan posiada teleskop o nazwie Lucyfer. Kochani, dwie sprawy w sprawie moich książek. Po pierwsze, Kościół Oskarżony. Znacie zapewne tą książkę, przynajmniej niektórzy z Was. Nakłady papierowe zostały wyczerpane i chyba chwilowo nie będzie do druku. Ale umieściłem na swojej stronie internetowej, tutaj jest adres, tę książkę w postaci elektronicznej. Kto chce w PDF-ie przeczytać, albo na czytnik Kindle pobrać, albo po prostu w postaci strony HTML-owej przeglądać, zapraszam, proszę się częstować. Treść została znacznie, dość mocno uzupełniona o dodatkowe argumenty, dlatego zapraszam serdecznie. Częstujcie się, to jest za darmo. Proszę pobierać, korzystać, pastować gdzieś na forach i tak dalej. Do tego ona służy. No i druga rzecz, moja nowa książka, Dylematy eucharystyczne. Została właśnie wydana, jest jeszcze, pachnie drugiem i tam zawarłem takie omówienie patrystyczne przede wszystkim, ale również w nauce wielkich teologów, jak święty Tomasz z Akwinu, również w nauce Kościoła, takie zagadnienia, które rozpalały jeszcze niedawno podczas COVID-a środowiska katolickie, przynajmniej niektóre, mianowicie sposób przyjmowania Komunii Świętej, czyli czy tylko do ust, czy można na rękę, jakie są zagrożenia jednego i drugiego, czy na stojąco, czy na klęcząco koniecznie, czy można się zarazić od hostii, od tej świętej hostii, ale zarażonej, czy można się zarazić. Jak również omawiam sprawę szafarzy nadzwyczajnych, które również są w tej chwili dyskusyjne w Kościele. Wydaje mi się, że taki przegląd patrystyczny może pogłębić dyskusję na ten temat, dlatego serdecznie zapraszam.